Przyjechała do mnie paczka od Gamefinity z super skoczną edycją Kangurka Kao. Otworzymy sobie paczuszkę, tutaj mam nóż. Spróbujemy sobie przykroić, a nie idzie. Ok, tutaj jakoś pójdzie. A, no dobra. Otworzymy sobie paczuszkę, a w niej znajdziemy przede wszystkim fakturę, ale to odłożymy sobie na bok. I mamy drugą paczkę. No, przynajmniej jest dobrze zabezpieczone. Czy to wyjdzie? Nie, nie wyjdzie. Dobra, otwórzmy sobie. I tutaj już mamy faktyczne opakowanie z superskoczną edycją Kangurka Kao. Tutaj obejrzyjmy je sobie z każdej strony. No, opakowanie prezentuje się całkiem ładnie, aczkolwiek spodziewałem się, że będzie raczej troszkę większe. Otworzymy je sobie tutaj z tej strony, żeby nie uszkodzić kartonu, bo na pewno będę chciał postawić go sobie na półce. I teraz otworzymy to i zobaczymy, co znajduje się w środku. Spróbujmy tak wyciągnąć. Nie idzie z tej strony. Ok. Kiedy już otworzymy sobie to pudełko, znajdziemy w nim worek. A tutaj mamy też, to odłóżmy. Mamy tutaj też magnes na lodówkę, naklejki, no i oczywiście grę. I to właśnie od gry sobie teraz zaczniemy. Ją też oczywiście musimy sobie odpakować z folii. Dobra. No, pudełko prezentuje się dosyć biednie, jak mam być szczery. Tutaj mamy kod i nawet nie ma książeczki, to jest zwykła instrukcja obsługi i płyta. No, mógłby być <laughs> jakiś steelbook jak dla mnie, fajnie by to wyglądało, ale dobra, niech będzie. Kolejny, otwórzmy sobie worek. No, szczerze mówiąc, on tutaj jest chyba główną zawartością, oczywiście poza samą grą i wygląda dobrze, jest całkiem spory, ładnie uszyty. Mam wrażenie, że będzie się dobrze trzymał, że nie będzie się psuł. Tylko tyle, że jak się go zepnie, to może być dosyć niewyraźne to, co jest na nim. No właśnie, i tutaj się prezentuje w ten sposób. Dobra, odłóżmy ten worek, weźmy się za naklejki. Naklejek jest kilka. Wyglądają dobrze, niczym nie zaskakują. No, od zwykłe naklejki w paczuszce. No i mamy też magnes. Czy ten magnes działa? Działa.
No i co można powiedzieć o tej edycji? Na pewno brakuje tutaj figurki. Na szczęście cena nie była zbyt wygórowana, w związku z tym zakupiłem dwie takie paczki, a jedną z nich już wkrótce będziecie mogli wygrać na moim Instagramie. Jeżeli też taką chcesz, to zapraszam do linku w opisie. Jeśli podobał Ci się ten film, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę oraz zasubskrybować z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do tego zapraszam Cię na swojego Instagrama oraz Discorda, linki w opisie. Jeśli interesujesz się popkulturą, w opisie znajdziesz też coś dla siebie. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.